Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba 1 przez logarytm przy podstawie 1/4 z 1 drugiej odjąć 1 przez logarytm przy podstawie 1 drugiej z 1 czwartej jest równa A, B, C, D. Przepisuję tę liczbę. 1 przez logarytm przy podstawie 1 czwarta z 1 drugiej odjąć 1 przez logarytm przy podstawie 1 drugiej z 1 czwartej. No jak to wykonać? Podstawy są 1 czwarta i 1 druga. Wyrażenia logarytmowane 1 druga, 1 czwarta. No jakoś to powiązane jest. Jeżeli uda nam się z liczb logarytmowanych zrobić potęgę tej liczby, która jest na dole jako podstawa, no to obliczenia nie będą trudne. 1 przez logarytm przy podstawie 1 czwarta. I teraz pytanie. Jak z 1 drugiej zrobić 1 czwartą do pewnej potęgi? No tutaj, żeby z 1 czwartej zrobić 1 drugą, to 1 czwartą muszę podnieść do potęgi 1 drugiej, spierwiastkować. Pierwiastek z 1 czwartej, pierwiastek drugiego stopnia z 1 czwartej to jest 1 druga. Nadal to jest ta sama liczba. Sprawdźmy. 1 czwarta do 1 drugiej to jest to samo co pierwiastek drugiego stopnia z 1 czwartej, czyli 1 druga. A my przeszliśmy w tę stronę. Czyli póki co nadal jest to ta sama liczba, która była. Odjąć 1 przez logarytm przy podstawie 1 drugiej. I teraz jak z 1 czwartej zrobić 1 drugą? No to jest 1 druga i do kwadratu. No i teraz, co zrobić z tymi wykładnikami? Tutaj zastosujemy wzór. Jeżeli jest logarytm przy podstawie a z x i do potęgi m, możemy zapisać jako logarytm przy podstawie a z x, natomiast ta liczba m idzie przed logarytm. Przed logarytm. Czyli tę liczbę zawsze można wstawić przed logarytm, czyli 1 drugą wstawimy w to miejsce, a dwójkę wstawimy w to miejsce.
1 przez, po przestawieniu 1 druga razy logarytm przy podstawie 1 czwarta z 1 czwartej odjąć 1 przez ta dwójka przed logarytmem i potem mamy logarytm przy podstawie 1 druga z 1 drugiej. No i teraz już będzie dość prosto, z jakiego względu. Jeżeli będzie logarytm przy podstawie a i z takiej samej liczby a, zawsze wynikiem jest liczba 1. Oczywiście przy pewnych warunkach. Dlaczego? Bo a do potęgi pierwszej to się równa a. Tak brzmi definicja logarytmu. Czyli zarówno ten logarytm jest równy 1, jak i ten logarytm jest równy 1. Co będziemy mieli? 1 przez 1 drugą odjąć 1 przez 2. Tych jedynek już pisać nie muszę, bo 1 druga razy 1 to jest 1 druga, 2 razy 1 to jest 2. Co dalej? No mamy dzielenie przez ułamek, czyli mnożymy tę liczbę przez odwrotność. A tutaj przepiszę. Odjąć 1 druga. 1 razy 2 pierwsze to jest 2. I odjąć 1 druga wychodzi w tym momencie 1 cała i 1 druga. Mamy taki wynik, ale spójrzmy na te wszystkie zapisy. Nie ma tutaj żadnej z takich odpowiedzi. Więc tę liczbę musimy zamienić na logarytm przy podstawie 2. Wszystkie cztery w tym momencie odpowiedzi są o takiej podstawie. To jak zapiszę? 1 cała 1 druga, która nam wyszła, mogę zapisać razy 1. Jedynka to jest logarytm przy podstawie 2 z 2. To jest jedynka. I już mam logarytm przy podstawie 2. Ale we wszystkich odpowiedziach nie ma żadnej liczby przed logarytmem. Więc teraz robimy na odwrót z tym wzorem, czyli ta liczba 1,5 wędruje jako wykładnik liczby 2. Logarytm przy podstawie 2 z 2 do potęgi i zamiast pisać 1,5 napiszę 3 drugie.
Co dalej? Mianownik 2 mówi o tym, że ta wielkość będzie pod pierwiastkiem stopnia drugiego. Natomiast 2 do trzeciej będzie pod tym pierwiastkiem. Pierwiastek z 2 do trzeciej. Korzystamy ze wzoru. A do potęgi m przez n to jest pierwiastek n-tego stopnia, czyli tego, który jest w mianowniku, z wyrażenia a do potęgi m. Dokładnie z tego skorzystałem. Pierwiastek drugiego stopnia z 2 do trzeciej. To 2 do trzeciej to potrafimy przeliczyć. To jest 8. Być może taka odpowiedź jest. Logarytm przy podstawie 2 z pierwiastka z 8. No dokładnie mamy to w odpowiedzi D. Czyli to, co nam wyszło, czyli 1,5 z tego całego działania, jest to logarytm przy podstawie 2 z pierwiastka z 8.